Siemano, to ja, Snajper. I dzisiaj zaprezentuję wam serwer Dawncraft, którego, którego I P będzie w opisie. Ogólnie serwer jest bardzo fajny, mili administratorzy. Gdy ja weszłem na niego pierwszy raz, to od razu napisali mi, czy chcę działkę i co? Ej, ale czemu? Nie wiem, dobra. Y, to, to jest taki szkielet mojego domku, do którego będzie wejście kiedyś. Aha, i mam diaksowe E Q, bo dostałem w splef, splashu, czy jak to się zwie. Zamknijmy sobie, oprowadzę was po okolicy. To tak, tutaj mamy spawn, tutaj jest znaczek Batmana, na którego administratorzy dość bardzo długo pracowali. Patrz, o, mam tego. Zjem sobie. Jak potwór. A tutaj jest domek mojego to kolegi pana Tofi. Tutaj jest jakiegoś gościa, nie wiem, nie znam. I tutaj wchodzimy na spawn. Tutaj jest taki piękny, ogromny spawn. To ja tam napiszę wam później warpy. Tutaj jest spawn, tutaj się respimy. Tutaj wcześniej jeszcze były ogienie, ognie, ale nie wiem, co się z nimi stało. W tamtą stronę mamy pięk-, mamy bardzo, bardzo ładny ratusz. Nie, ratusz? Tak, ratusz. Do którego chwilowo nie ma wejścia, nie wiem nawet czemu, bo chciałem sobie kiedyś zenchantować mieczyk, ale się nie dało. Tutaj jest piękny, tutaj są dwie superowe choinki wykonane przez Lambadę. Ciekawe, czy się da wejść. O, to jest ratusz, da się wejść, jak miło. Mm, tutaj jest wejście. Na razie jest tak pusto, ale administratorzy na pewno się o to zatroszczą. I będzie na pewno tutaj, nie wiem, jakieś sale, enchanty większe, bo jak na razie jest... O, sprawdźmy, co mam ciekawego. Yy, ten. Na razie jest tu jeden enchant. Widzicie ten, na którego ja nawet nie mam levela. No. Chodź, oddaj mi mieczyk. Później wam jeszcze pokażę działki. Działki się dostaje od razu. Jeśli jest mój kolega na serwerze Lolo, to on wam da od razu diaksowe E Q. Aha, i on nie jest adminem. Także wiecie, on sobie sam wydobywa te diaksy i daje, rozdaje. Także wiecie. Aha, jacy są admi-, administratorzy? Administratorzy są tacy jak Bowski dwa trzy, Big Bowski, yy, El Prezydent Polak, Mod Nomadkę, Yy, Raven chyba też jest modem, nie wiem. A tak to, to reszta graczy. Można sobie zakupić V I P a. Nie wiem jeszcze, ile kosztuje, się będę spytał, bo jestem zainteresowany kupnem. O, aha, serwer ma Kuboida, Bukita, także ogólnie jest super. Co, wy, co by wam tu jeszcze pokaz-, pokazać? Yy, takie są warpy. Warp portalownia, to wam przenosi na portalownię, do netheru i do mapki surowcowej. Na mapce surowcowej, jak tutaj jest właśnie napisane, nie bu-, nie budujemy, tutaj można wydobywać wszystko, co się chce. I ogólnie tutaj nawet nie wiem, kto to zrobił. To to musiał zgłosić. A to chyba admin. No, bo... A, już wiem kto nawet. Mam matkę, bo on ostatnio się uczył używać siekierki drewnianej. Także jak wejdziecie i na przykład napiszecie, że ja na przykład, że od snajpera filmika, to ja wam dam od razu, nie wiem, diaksową zbroję, co tam chcecie. Ogólnie bardzo mile jest na serwerze. Łatwo jest zostać, to znaczy, czy <laughs> łatwo jest dostać kika, bana. No, nie wolno oczywiście klnąć itp. Czy mam, y, to, aha, serwer jest no premium, ale też premium jak się chce, także y, gdzie by was tutaj jeszcze oprowadzić? Aha, do Stadionu Narodowego. Do Stadionu Narodowego was zaprowadzę. Aha, nie ma endu, co mnie też, no to znaczy, no, na podobno lagował serwer, także ja wierzę w to. Nie wierzyć administratorowi, no to chyba nie za fajnie. To jest stadion. Do stadionu chyba nie ma warpa. Tutaj wchodzimy. M-, są rozgrywane mecze. O, proszę. Nie. To jest taka jakby hala balonowa. To idźmy. Oj, aha, wiem. Tutaj są mecze, ale jak się, się bijemy mieczami. To teraz war. S P L F. O, tutaj jest plew. Oczywiście nie kopiemy bedrocka. A w tym można wygrać coś takiego jak diamentowe rzeczy. Ja dostałem oko endu, samorodki złota itp. Jeśli będziecie chcieli, żeby było takich filmików więcej, to oczywiście będzie. Tutaj mamy kowadła, nawet nie wiem, jak się ich używa, diamentowy miecz. O, mogę tutaj diamentowy miecz, super. Mam nadzieję, że lagów nie będzie. Tutaj jest rainbow. Nie najładniejszy, ale rainbow.
Y, jest też Deadrun. To jest Deadrun? No, to jest Deadrun. Tylko ja sobie próbowałem nagrać Escape, ale się nie da. Mam takie jakby lagi takie dziwne myszki. Odkładam, bo nie chcę, żeby deadnąć, wiecie. O, nie wiem, czemu mi napisali dokończ dom. Slime chyba. No, napisał slime. Dobra. Y, to będzie później super, nie straciłem. Y, co by wam tu jeszcze zaprezentować? Zaprezentuję wam. Hmm. Na surce byliśmy. Warp Deadrun. Aha, i są bardzo często rozgrywane eventy. Na przykład parkury tworzone przez Polaka, których się prawie nie da przejść. Za przeproszeniem, sorry Polak. Taka jest prawda. Yy, eventy, splefy, i t p. Nawet kiedyś była walka na śnieżki. Chyba. Aha, i pokażę wam coś, do, do, czegoś, do czego się nie da wejść. Nawet admin nie wiem, co to jest. Jest to ogromne, tylko że tam do tego jest bardzo trudno dojść. Ogólnie dowiedziałem się o tym. O. To jest chyba... O, widzicie? Nie da się. Cofam. Wam pokażę z bliska. Nie da się. Musiałbym mieć moda. Także, po, także tutaj będzie rozgrywana seria, igrzyska będą. Co tu jest napisane? Droga donikąd. No. <laughs> Słyszałem psa. O nie. Yy, pokaz, co by wam tu jeszcze pokazać. Gdzieś tutaj jest dom mojego frienda. Tutaj jest jego domek. Lola. Działka Lola. Ogarnij? Co o co im chodzi? O, nawet wyślij. Super. Ma lokatę. Także działki właśnie widzicie i są. Ja mu ten co napisał? Co to ma być? Nie ogarniam. Mapka Escape będzie. Dzisiaj się jeszcze postaram wrzucić mapkę z, to znaczy Insurgency z bankiem. Filmiki będą co dwa dni. Ale dzisiaj, no i tak oczywiście sorry, że to nie było chyba miesiąc filmu. Ale no czasu nie miałem. Zapomniałem hasła do YouTube'a. Także wiecie. Muszę dokończyć dom. Także co by tu jeszcze wam pokazać? No nic, to jest już wszystkie atrakcje na tym serwerze. Serwer się dopiero buduje.
Super. Serwer się dopiero buduje, także lajkujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, jeśli wam się podoba. Ja was niczego nie zmuszam. Yy, także serwer jest ogólnie bardzo miły, bardzo miła administracja, gracze, także super, ja nie mam zastrzeżeń, ale nie wiem, czy dostanę prawa autorskie, <laughs> bo się nie spytałem administratora, czy mogę. Także jeśli, jeśli nie dostanę bana, to będą tutaj serie. Dobrze, no to się już będziemy żegnać. Cześć i do następnego razu. Pa, pa.